Gratulacje pierwszego sukcesu już przed startem Tauron Ligi tak naprawdę. Pierwsze emocje, pierwsze odczucia, pierwsze wrażenia?
No super, bardzo się cieszymy. Siedziałam już przed meczem i mówię, że brakowało mi tych emocji. No super, rozpoczynamy sezon. Na pewno trudny mecz pod tym względem, że wiedzieliśmy i wszyscy nam mówili, że jesteśmy faworytem, ale to trzeba potwierdzić na boisku. I myślę, że w tych dwóch pierwszych setach to pokazałyśmy. Ten trzeci set to Chemik już zaczął grać dużo lepiej i była ta walka bardziej wyrównana. No radość ogromna, bo fajnie się zaczyna sezon od sukcesu, tym bardziej, że w tym sezonie gramy na czterech polach. I Puchar Polski, i Liga Mistrzyń, i Mistrzostwo Polski, także dużo, dużo pracy przed nami, długa droga, ale mam nadzieję, że na koniec sezonu też się będziemy cieszyć.
Skoro o emocjach mowa, to dzisiaj była pani zdecydowanie bardziej spokojna za bandą, jak i w ogóle cały sztab w porównaniu do tego, co było w Nysie.
Tak, no na pewno to trochę inny ten mecz był, bo tak jak mówię, no, stawiali nas w roli faworyta. Patrząc na nazwiska też wiemy, że u nas są mocniejsze zawodniczki, w sensie z większym doświadczeniem, ale to powtarzam, no trzeba mieć pokorę w sporcie i przede wszystkim trzeba to potwierdzić na boisku, także to jest tylko jeden mecz, wiemy jak to się gra, tak jak Super Puchar czy Puchar Polski, trzeba wygrać ten najważniejszy mecz. No i fajnie, że to dzisiaj zrobiliśmy, że pokazaliśmy, że jesteśmy mocnym zespołem i trzeba się nas bać w tym sezonie.
Powiedziała pani o tym, że byliście faworytem i rzeczywiście tak było, ale czy pani w głębi spodziewała się, czy był to po prostu spodziewany wynik?
No nie ukrywam, że chcieliśmy bardzo i liczyliśmy na to, że ten mecz wygramy. Wiedzieliśmy, że jest w naszym zasięgu. No i nie ukrywam, że po cichu liczyliśmy, że to zwycięstwo zawita w Bielsku i gratuluję ogromnie zespołowi, że wytrzymał, że pokazał, że jest mocny. No i teraz może się cieszyć.
Ja nie wiem, ale pewnie widzowie też nie wiedzą, kiedy ostatni raz tak odciążona była Kertu Laak. Już czytałem pierwsze komentarze w mediach społecznościowych, skąd ten BKS wyciąga te zawodniczki, że będzie kolejne odkrycie.
No cieszę się, no już pomijając, że jak wyszły dziewczyny na boisko i zobaczyłam, że prawie każda po 1,90 m, tylko Julka w zasadzie była najniższa, oczywiście libero też, ale cieszę się, że te nowe twarze, które się u nas pokazują, no, będą stanowić o sile naszego zespołu. No to jest dopiero pierwszy mecz, także tutaj fajnie, że NG się pokazała kibicom i wierzę, że będzie też takim odkryciem sezonu, jak była w zeszłym sezonie Kertu.
Czytałem wczorajszy wywiad dla Interii i powiedziała pani, że sponsorzy raz są, raz nie ma.
Na jakim etapie jest teraz BKS Bielsko?
Na bardzo stabilnym, za co jestem ogromnie wdzięczna wszystkim naszym sponsorom i tutaj też ogromne podziękowania dla miasta, które nas cały czas wspiera. Wiadomo, no w sezonie jest tak, że jedni sponsorzy są, za chwilę odchodzą, pojawiają się nowi. Trzeba bardzo mocno o nich walczyć, bo jednak zdajemy sobie sprawę, że to życie jest teraz trudne, wszystko jest drogie, dlatego tym większe podziękowania dla tych, którzy z nami są i nas wspierają, no bo bez nich by nas nie było.
Jako prezes brakuje pani jeszcze tylko mistrzostwa.
Zgadza się, mistrzostwa, srebrnego medalu, także trochę jest tego, ale ja bardzo spokojnie podchodzę do tego wszystkiego. Cieszę się, tak jak mówię, z tego, że dzisiaj zdobyliśmy super puchar, bo tego jeszcze w swoim dorobku prezesowskim nie miałam. A teraz będziemy się koncentrować już od poniedziałku, zapominamy o tym i koncentrujemy się na pierwszym meczu, bardzo ważnym z Beniaminkiem Mogilno, które no też chce powalczyć, chce się pokazać. Pierwszy mecz zawsze, pierwsze mecze zawsze są trudne, no ale wierzę, że pokażemy, że w tym roku też jesteśmy mocni i będziemy walczyć o najwyższe cele.